Dzień dobry! Pamiętacie naszą zabawę z upgrade'em z naszego złomka? No to przyszła pora na wydanie pierwszych prawdziwych pieniędzy. W tym pudełeczku znajduje się pierwsza nasza część naszej serii upgrade'u komputera o nie więcej niż 100 zł za jednym razem. Czyli zobaczmy, co w nim jest. Oczywiście pudełeczko było wypełnione, tutaj wszystko fajnie zabezpieczone. Kupiliśmy na Allegro. Najpierw to wyjmę ze ślepka. Oczywiście płytę główną, ale nie tylko samą płytę główną. Płyta główna z pamięcią, procesorem, wiatrakiem, czyli właściwie prawie kompletny komputer, kosztowała nas całe 50 zł. A co to jest w ogóle za płyta? Jest to płyta Gigabyte'a GA G31M ES2L z szyną FSB 1333, a więc mimo że chipset jest G31, czyli nie najwyższy w hierarchii, to pozwoli tutaj włożyć nam nie tylko procesory typu Q6600 czy 9000, ale również Xeony. Po wycięciu oczywiście odpowiednich rzeczy, ale to o tym pogadamy kiedy indziej. Płyta, jak mówię, ma chipset G31, co wskazuje, że ma kartę graficzną. Jest tu oczywiście GMA X1300, z tego co pamiętam. Czyli no nie za wydajne, ale będziemy mogli podłączyć tą płytę do komputera i będzie działał. Pamiętacie, że warunek był taki, że upgrade nie dość, że musi być do 100 zł, to jeszcze musi komputer cały czas być sprawny. Oprócz tego w tej cenie 50 zł dostaliśmy dwie kości pamięci. Są to kości Kingstona na 800 MHz, 1-gigowa kość i kość Goodrama, czyli naszej wspaniałej polskiej firmy, chociaż mało kto wie, Wilk Electronics. Również 800 i 2-gigowa, czyli razem 3 giga pamięci, całkiem fajnie. Potencjalna rozbudowa o jakąś kość 2-gigową da nam już całkiem przyzwoite parametry. Muszę sprawdzić tylko, czy ta płyta pociągnie na przykład 4-gigowe kości. Tego nie jestem pewien. No tak, oczywiście źle włożyliśmy pamięć. Śmieszna taka malutka. Dobrze, sobie to potem poprawię. Tak, mostki północny i południowy. I najważniejsze, obsługa, jeszcze ta płyta ma obsługę IDE, więc będziemy mogli podłączyć nasz stary dysk, przynajmniej w pierwszym etapie, zanim sobie rozbudujemy o dysk SATA. Ale ma też 4 porty SATA. Ma już oczywiście PCI Express 16 razy, czyli cywilizowaną i nawet współczesną, że tak powiem, kartę rozszerzeń dla kart grafiki. Oczywiście stare, dobre PCI i PCI Express 1 razy. Na tylnej płycie mam oczywiście LPT, COM, tak, dwa porty PS2, VGA, 4 porty USB, RJ i kartę graficzną.
Dźwiękową oczywiście. Co ważne, razem z tą płytą nabyliśmy chłodzenie, które no tam może dużo nie kosztuje, ale w cenie i wygląda nawet na całkiem zadbany. Widać, że sprzedający chyba odkurzał tą płytę przed sprzedaniem. A pod tym oto chłodzeniem jest procesor Intel Core 2 Duo 5200. Oprócz tego sprzedający wysłał nam podobno sprawny procesor jako taki bonusik. Pewnie nie chciało mu się już wymieniać. Przypomnijmy, że te procesory to jest za paczkę zapałek. Jest to Intel Core 2 Duo E7600, czyli zdecydowanie będzie wydajniejszy. Jak widzicie, oczywiście LGA 775, bo nie ma już tutaj nóżek, już mamy cywilizację na miarę XX wieku, no XXI nawet powiedziałbym. No oczywiście płyta już umożliwi nam dalszą rozbudowę, przede wszystkim czy to pamięci, czy dysku SATA, czy wreszcie karty graficznej. Także tak wygląda nasz zakup. Za chwilę go podłączymy do kompa, zamienimy i odpalimy. Widać nóżki w mocowaniu naszego wentylatora wyglądają ok. Nic nie wygląda nic na wyłamane, więc być może tego kulera nawet wykorzystamy sobie. Nie będziemy musieli tutaj nic rzeźbić. Przynajmniej z tym procesorem, który jest, bo docelowo pewnie będziemy zmieniać. No właśnie, i teraz jest do Was pytanie. Przesyłajcie swoje propozycje. Przy teście tej płyty będziemy, oczywiście zrobimy ankietę, ale teraz przesyłajcie propozycje, co powinno być następnym krokiem. Czy zasilacz i potem karta graficzna, czy może najpierw karta graficzna, a może ten nasz kodegen pociągnie, a może dysk SATA albo nawet SSD. Za 100 zł podejrzewam, że używanego SSD-ka można kupić. A może po prostu rozbudowa pamięci. Jeżeli płyta pociągnie, to 2x4, a jak nie pociągnie, to 2x2 GB. Nie wiem, czekam na propozycje w komentarzach i zapraszam na test naszego złomka rozbudowanego o całe 50 zł. Także zapraszam.